Kiedy byłam dzieckiem, moją pierwszą maszynę dostałam od dziadka, a babcie pokazały mi, jak można wykorzystać jej możliwości, jak na drutach można stworzyć wiele praktycznych rzeczy. Potem wykorzystałam te umiejętności, robiąc rzeczy, ubrania dla moich dzieci. W swoich projektach wykorzystuję jedwab, który jest najbardziej przyjaznym ciału materiałem. Myślę, że są takie bardzo proste w formie, bardzo wygodne do noszenia. Jednocześnie dobrze się układają i podkreślają sylwetkę i osobowość osoby, która je nosi, a nie przytłaczają swoim jakimś takim bogactwem czy też jakimś tam sztywną formą, nie ograniczają ruchów. Koszulki są taką naszą siostrą, stąd nazwa mojej firmy Silksister. Przekonałam się, że są niezastąpione i w podróży, i w takim nawet codziennym użyciu, w, na elegantsze wyjścia, ale i do spania. Dają nam dużo przyjemności, są bliskie naszemu ciału. Ozdabiam swoje wyroby ręcznie wykonaną koronką, pasmanterią. Także w całości produkty są y, autorskie, wymyślone i zrobione do końca przeze mnie. Ubrania, które szyję, powstają z pasją, z energią, z miłością. Lubię takie szaleństwo, właśnie jakieś takie orgie kolorów, faktur i to do mnie przemawia. I to naprawdę, jeżeli jeszcze uda mi się zdobyć jakiś taki szczególnie ciekawy materiał, to, to po prostu wracam do domu naprawdę szczęśliwa, natchniona i, i, i myślę o nowym projekcie, o tym, co mogę z tego zrobić i, i to jest naprawdę dla mnie pełnia szczęścia. Co ja miałam powiedzieć, zapomniałam. W tym wieku się już nie pamięta.
Wiem, chętnie zapomnę takie rzeczy.